Kochani, dziś spotykam się z Wami tutaj na YouTube, żeby zaprosić Was na wolną platformę RUMBLE, gdzie odbędzie się premiera audycji, która będzie zawierała wiedzę zakazaną. Myślę, że zawartość tej audycji nie przetrwałaby na YouTube nawet 3 minut. Nie jestem w stanie zatem publikacji na ten temat umieścić na YouTube, które nie szanuje mojego prawa do mówienia prawdy i do wyrażania moich poglądów, które to z kolei gwarantuje mi konstytucja. Temat jest ważki, bo dotyczy supercząsteczki, która przywraca funkcjonalność układu immunologicznego. W czasach, kiedy system uparł się, żeby nasz układ immunologiczny zniszczyć, to szczególnie ważny temat. Za sprawą immunoterapii współcześnie leczy się raka, moi drodzy. Zatem ta audycja znajdzie swoje miejsce także w cyklu Antyrak. Przyjdźcie na RUMBLE, dowiecie się o czymś, co może przywrócić wam zdrowie. Nie tylko jeśli jesteście chorzy na raka, nie tylko jeśli macie AIDS, nie tylko jeśli macie stwardnienie rozsiane, autyzm czy inne choroby przewlekłe związane z niewydolnym układem immunologicznym. To audycja również dla tych, którzy przyjęli torpedy i wiedzą, że zrobili błąd. Podkreślam, będę mówić o substancji, której w Polsce nie ma, nie można jej w Polsce kupić. Ja póki co nie mam do niej dostępu, nie zajmuję się dystrybucją tej substancji. Jednakowoż uważam, że należy skorzystać z dostępnych źródeł, żeby sobie pomóc. Wszystko powiem na RUMBLE. Przyjdźcie tam. Data i godzina premiery będzie zawarta w opisie tego filmu na YouTube. Dopiero od tej daty i godziny włożony tam film będzie dostępny. Wcześniej będziecie słyszeli zalupowaną muzyczkę i nic poza tym. Film aktywuje się dopiero Od daty i godziny podanej w opisie tego wstępu, w opisie tej zajawki, którą umieszczam na YouTube. Jeśli będziecie chcieli wziąć udział w dyskusji podczas premiery, czyli uczestniczyć w czacie, musicie się na Rumble zalogować. Tylko zalogowani uczestnicy mogą pisać komentarze i brać udział w czacie podczas premiery. Zatem jeśli nie macie jeszcze konta na Rumble, trzeba założyć. To wolna, wolna platforma. Tam znajdują się informacje niedostępne na YouTube, banowane przez YouTube, więc warto. A jeśli lubicie mnie, to zróbcie to dla mnie, bo ja tam będę umieszczać coraz więcej publikacji. Bo te wszystkie trudne, zawierające zakazane informacje mogę umieścić tylko tam. Zatem zalogujcie się, przyjdźcie na premierę, bądźmy razem. Serdecznie zapraszam.